Witam kochani, dzisiaj robię klopsiki w sosie grzybowym. Muszę przygotować sobie najpierw klopsiki. Mam tutaj jakieś 470 gramów polędwicy wieprzowej, zmieliłam. Dodam do niej jedno jajko, pół łyżeczki soli, pieprz. One i tak będą w sosie, to wiesz, to tylko troszkę doprawiamy.
No nie no, przyprawione muszą być.
Troszkę, tak, troszkę suszonej cebulki. Nie dajemy dzisiaj świeżej, tylko dajemy suszoną.
Też jest dobra, próbujcie, kochani.
Tak, prażona, to jest taka prażona fajna.
Prażona cebula właśnie, tak.
Tak, i troszkę suszonego czosnku. No i myślę, że dam na razie jedną łyżkę bułki tartej, odrobinę pietruszki, natki pietruszki. No i teraz to wszystko muszę wyrobić. I zaczynamy podsmażać klopsiki. Patelnia się nagrzewa, dajemy łyżkę oliwki. Obtaczamy każdy w mące. Parę sobie wrzucę tu, obtoczę, żeby na patelnię szybciej wrzucić. Patelnia jeszcze chwilkę pewnie potrzebuje, ale ja już sobie je poukładam, to akurat się patelnia nagrzeje. No, zejdzie to mi chwilkę.
Jaka to mąka, kochanie?
Zwykła mąka, biała zwykła mąka.
Pszenna.
Pszenna mąka, tak, tak. Nic do niej nie dodawałam, w samej mące obtaczamy. Wyszło nam 15 klopsików. Akurat, tak jak mówiłam, zanim to wszystko obtaczam w tej mące, to akurat patelnia się nagrzeje. Mąki zostało, to zostawimy ją sobie do tempury, prawda?
Oczywiście.
Przesiejemy oczywiście. No i musimy ładnie teraz zrumienić z obu stron.
Ja już nie mogę doczekać.
Fajnie podrumienić te pulpeciki, klopsiki. Dosłownie chwila i już się ładnie podrumieniły z jednej strony. Tak, poprzekręcamy teraz na drugą. One i tak będą się potem dusiły w sosie jeszcze, to tylko tak, żeby zrumienić, smaczek lepszy będzie.
Ale kochanie, oni już tak pachną, że już bym chciał kawałek jednego złapać.
No już zaczynają. Bardzo lubię właśnie tą polędwicę wieprzową. Właśnie ona ostatnio bardzo smakuje, poprawiła się, bo właśnie smaczne są właśnie kotleciki, pulpeciki z tej polędwicy właśnie.
Poprawiła się. No, zaczęli od nas dbać troszkę, co nie?
Tak, mięso troszkę się poprawiło.
Mam nadzieję. Mam nadzieję.
Kochani, pulpeciki prawie, prawie podsmażone z każdej strony. One i tak będą w sosie się potem dusiły. Przekładam je teraz na tą drugą patelnię głębszą i chwilkę sobie poczekają. Nic nie myję patelni, jest ok. Dodaję tylko troszkę oliwki.
Zwiększę na chwilę masełka. Ops, troszkę masełka. I będziemy za chwilkę podsmażać następne nasze składniki. Zaczynamy od cebuli. Troszkę cebuli. Chwilkę ją zrumienimy, z minutkę zrumienimy i dodamy grzybki. Dodajemy teraz czosnek. Mamy jeden naprawdę taki duży, duży ząbek. To był naprawdę duży. I od razu dodaję grzybki. No i teraz to musimy poddusić, żeby grzybki puściły sok. Lekko się zrumieniły i dodamy do naszych klopsików. Kochani, grzybki gotowe. Teraz, kochanie, pomóż mi, przełożymy tą dużą patelnię. Wrzucamy zawartość tej patelni. Grzybki, cebulka, czosnek. Na razie nie doprawiam, bo będzie bulion jest słony. To na razie zostawiamy, tak? Zalewamy teraz to bulionem. Dodałam do tego bulionu 2 łyżki włoszczyzny suszonej. O, takie suszone warzywka. Zalałam wodą gorącą i to właśnie nasiąkło sobie troszkę i wlewamy teraz to do naszych klopsików. I teraz to chwileczkę pogotujemy, przykryjemy, zostawimy na 10-15 minut. A w tym czasie, kochani, pięknie się wszystko gotuje, ale chcę dodać troszkę suszonych pomidorków. Takich właśnie w oliwce. Uwielbiamy te pomidorki. Troszeczkę, dosłownie na smak. Oj. O, wystarczy, tylko na smak. I podgotujemy chwilkę i zaraz dołożymy do tego coś jeszcze. I przyszła pora, żeby dołożyć. O, się pięknie gotuje. Teraz dołożymy tutaj makaron. A akurat takie świderki mamy. Zobaczymy, ile go damy. Ty nie lubisz za dużo makaronu, ja wiem.
No nie, ja to w ogóle. Ja tam złapię może ze dwa świderki tylko.
No to nie daję wszystkiego. Dosłownie chwilę, kochani, to się zaprzyjaźni i zaraz zagęścimy sobie, dodamy resztę. Mam tutaj troszkę wody z łyżeczką mąki i troszkę kremówki śmietanki. Teraz to muszę zalać. To będzie w takim kremowym sosie. Zwiększymy, zagotujemy dosłownie no parę minut, bo jest mąka surowa, to musi stracić surowość. Kochani, próbowałam, potrzebuję troszkę soli, troszkę pieprzu, mało pikantne.
Pieprzu dużo.
Dużo pieprzu.
No, zawsze można sobie jeszcze doprawić na talerzu, prawda?
Oczywiście.
Wymieszam. Teraz na sam koniec. Pięknie wygląda, pięknie pachnie. Teraz na sam koniec, kochani, damy jeszcze żółtego serka, mozzarella. Wszystko zasypiemy serkiem. Będzie takie kremowe, fajne. O, tyle wystarczy. I zielona pietruszka. Ja już wyłączam już. I dużo zielonej pietruszki, dużo, dużo. Wszystko daję. Dużo, dużo zielonej pietruszki. I potrawa gotowa. Nałożyć na talerzyk jednego spróbujemy, nie? Kochani, obiadek gotowy. Zabieramy się za jedzenie.
Ja próbuję klopsika.
No ja też.
Bo ja bardzo, bardzo lubię klopsiki.
Ja też pierwszego klopsika.
Makaron to może być.
Ja pół.
Ja całego tak od razu.
No, próbujemy.
Wasze zdrowie, kochani.
Gorące.
Jeszcze gorąco, ale...
Ale pyszne.
Makaron. Jak one się nazywają? Świderki.
No takie świderki. Dobry.
I ogórek korniszonek.
I korniszonek do tego. Smacznego, kochani.
Pyszne.
Pyszne.
Pyszne, pyszne, pyszne.
Na razie. My sobie to zjemy.
Dziękujemy, kochani, trzymajcie się.
Pycha.
I jak zawsze do następnego.
Do następnego.